Carrello Alfa dwa tysiące dwadzieścia trzy lekka i kompaktowa, idealna w wersji spacerowej dla różnego terenu, a głównie nie kosztuje kosmicznych pieniędzy. Cześć wszystkim, to sklep dziecięcy Dawidam, mam na imię Samir i przedstawiam wielofunkcyjny wózek Carrello Alfa dwa tysiące dwadzieścia trzy. Dla kogo jest odpowiedni Carrello Alfa? Dla tych, którzy szukają niedrogiego, uroczego i lekkiego wózka. Ten model można kupić jako zestaw dwa w jednym lub samą spacerówkę. Dlatego, gdy przestaniesz korzystać z gondoli, nie będziesz musiał kupować spacerówki. Już ją masz i doskonale. Waga podwozia z gondolą to tylko jedenaście i dwa kilograma. Jest to jeden z najlżejszych wózków. Wysokość od podłogi do gondoli pięćdziesiąt cztery centymetry. Średnia. Powinien być wygodny dla rodziców o każdym wzroście. Chyba że masz metr dziewięćdziesiąt. Wtedy na pewno nie. Chociaż ze względu na wysokość rączki do stu pięciu centymetrów nie jest to problem. Szerokość podwozia pięćdziesiąt trzy centymetry. Poznać wszystkie kolory i złożyć zamówienie można na naszej stronie internetowej dawidam kropka p l i nie zapomnij zasubskrybować nas, postawić like i komentarz. To jest bardzo nam potrzebne. Tkanina jest wodoodporna i z ochroną U P F pięćdziesiąt. Budkę można opuścić za pomocą przycisków pamięci. Otwierając dodatkową sekcję, można ją jeszcze bardziej obniżyć, aby chronić przed słońcem lub zimnym wiatrem. Z tyłu znajduje się sekcja wentylacyjna. A jeśli to Ci nie wystarczy, u podstawy gondoli znajduje się dodatkowa sekcja z siatką. Klapka na magnesach. Pokrowiec z zamkami po bokach, dzięki temu będziesz mieć szybki i wygodny dostęp do dziecka. Wewnątrz bawełniana tapicerka. Wszystko jest zdejmowane do prania. Wymiary materaca siedemdziesiąt cztery na trzydzieści. Jest on wyjątkowo gruby. Dziecku będzie tu maksymalnie komfortowo. Mamy tu możliwość złożenia gondoli do kompaktowego transportu. O! Tak to wygląda. Gondola wypinana za pomocą przycisków pamięci. Oznacza to, że można to zrobić jedną ręką, a drugą na przykład złożyć ramę. Rączka pokryta ekoskórą, koła gumowe z bieżnikiem. Przednie obrotowe, Z możliwością blokady. Amortyzatory działają płynnie, co w sumie daje nam dobre właściwości jezdne. Koszyk na zakupy do trzech kilogramów. Pojemność można zwiększyć, również na magnesach. Pedał hamulca na tylnej osi. Wersja spacerowa waży dziesięć i pół kilograma, przeznaczona dla dziecka do dwudziestu dwóch kilogramów. I tak jak mówiłem, można ją kupić osobno. Siedzisko odwracalne. Budka opuszczana jest dość nisko, aby chronić dziecko przed złymi warunkami pogodowymi. A co ciekawsze, wysokość budki można dopasować do wzrostu dziecka. Na górze znajduje się okienko podglądowe. Tył wykonano z perforowanego tworzywa, co zapewnia lepszą cyrkulację powietrza w czasie upału. Oparcie regulowane jest wygodnym mechanizmem. Są trzy pozycje. Wymiary siedziska. Wysokość oparcia pięćdziesiąt centymetrów, głębokość dwadzieścia centymetrów, całkowita długość dziewięćdziesiąt centymetrów i szerokość dwadzieścia dziewięć centymetrów. Podnóżek z ekoskóry dla łatwego czyszczenia. Regulowany jest przyciskami po bokach. Wyściłane pasy bezpieczeństwa i jest dodatkowy pas. Barierka uchylna, pokryta eko skórą. I to, co lubię najbardziej, jak ona się składa. Trzeba opuścić oparcie i nacisnąć na rączkę. Voila! Wymiary po złożeniu z siedziskiem sześćdziesiąt osiem na pięćdziesiąt trzy na trzydzieści. A żeby rozłożyć ją, trzeba nacisnąć na przycisk pod spodem. Voila! W zestawie ciepły pokrowiec na nóżki i moskitiera. A w opcji dwa w jednym mamy plecak i folię przeciwdeszczową. Carrello Alfa dwa tysiące dwadzieścia trzy to świetne rozwiązanie, jeśli potrzebujesz lekkiego wózka z gondolą, a jako spacerówka ma odwracalne siedzisko, łatwe i kompaktowe składanie i koła na różny teren, czyli w ogóle idealna. A kupić ją można na naszej stronie internetowej dawidam kropka p l lub w naszym sklepie w Krakowie na Czyżewskiego jeden. Aby nie przegapić naszych kolejnych ciekawych filmików, zasubskrybuj nas i proszę o polubieniu i komentarze. Wierzę, że dokonasz słusznego wyboru. Do zobaczenia. Pa!